Na ostatniej sesji Rady Miejskiej Rydzyny prezes Zarządu Zakładu Usług Wodnych we Wschowie przedstawił informację o zadaniach realizowanych w gminie Rydzyna z uwzględnieniem potrzeb wynikających z rozbudowy osiedli i przyrostu mieszkańców oraz zmian zasobów wody. Ponadto radni podjęli szereg istotnych uchwał, między innymi w sprawie przyznania w roku dwa tysiące dwudziestym piątym dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków znajdującym się na terenie gminy Rydzyna. W tym roku dotację otrzyma parafia Świętego Marcina w Kaczkowie w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych na dokończenie remontu zabytkowego ogrodzenia. Zmiany w uchwale budżetowej na rok bieżący dotyczyły wprowadzenia pomocy finansowej z samorządu województwa wielkopolskiego w kwocie sto pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych na przebudowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Zabezpieczono również środki na prace projektowe pierwszego etapu przebudowy ulicy Konstytucji trzeciego Maja w Rydzynie. Podjęto również zmianę uchwały w sprawie określenia szczegółowych zasad udzielania stypendiów uzdolnionym uczniom, na wskutek czego podniesiono kwotę stypendium z trzystu do czterystu złotych.